Czy kiedykolwiek zaszczepiłeś się przeciwko COVID-19 i poczułeś coś niezwykłego? Może uporczywy ból głowy, zmęczenie lub coś bardziej niepokojącego? Jeśli to brzmi znajomo, nie jesteś sam. Dzisiaj przyjrzymy się najnowszym odkryciom medycznym na temat skutków ubocznych szczepionek opartym na wiarygodnych badaniach, aby wyjaśnić, co jest normalne, a kiedy należy szukać pomocy. Ten temat jest kluczowy, ponieważ właściwe informacje mogą ratować życie i przynosić spokój ducha. Zostań ze mną do końca, ponieważ podzielę się aktualnymi danymi i praktycznymi wskazówkami dotyczącymi radzenia sobie z wszelkimi objawami poszczepiennymi. Zacznijmy od podstaw. Każda szczepionka, jak każdy lek, może powodować reakcję w organizmie. Dzieje się tak, ponieważ układ odpornościowy jest stymulowany do tworzenia ochrony przed wirusem. Według Światowej Organizacji Zdrowia większość skutków ubocznych szczepionek przeciwko COVID-19 jest łagodna, taka jak ból w miejscu wstrzyknięcia, niewielka gorączka, zmęczenie lub bóle mięśni. Objawy te zwykle pojawiają się w ciągu pierwszych 24 do 48 godzin i ustępują samoistnie. Ale dlaczego tak się dzieje? Kiedy się zaszczepisz, twój organizm rozpoznaje nieszkodliwy materiał w szczepionce jako intruza i zaczyna produkować przeciwciała. Ten proces może powodować chwilowy dyskomfort. Dobra wiadomość jest taka, że te objawy wskazują, że szczepionka działa. Jednak nie wszyscy reagują w ten sam sposób i to właśnie będziemy badać. Teraz spójrzmy na liczby, aby umieścić to w kontekście. Globalne badania, takie jak opublikowane w The Lancet w 2021 roku, przeanalizowały miliony dawek szczepionek mRNA, takich jak te od Pfizer i Moderna. Odkryli, że poważne skutki uboczne są niezwykle rzadkie i dotyczą mniej niż 0,01% zaszczepionych osób. Jednym z przykładów jest zapalenie mięśnia sercowego, stan zapalny mięśnia sercowego, który obserwowano głównie u młodych mężczyzn po drugiej dawce. Częstość występowania? Około 2 do 3 przypadków na 100 tysięcy dawek. Brzmi to niepokojąco, ale większość tych przypadków jest łagodna, a pacjenci wracają do zdrowia dzięki prostym metodom leczenia, takim jak odpoczynek i leki przeciwzapalne.
W porównaniu z ryzykiem powikłań związanych z COVID-19, takich jak hospitalizacje, korzyści ze szczepionki są znacznie większe. Przyjrzyjmy się bliżej, co to oznacza. Zapalenie mięśnia sercowego jest gorącym tematem. Badanie z 2022 roku opublikowane w czasopiśmie Circulation wykazało, że zapalenie mięśnia sercowego po szczepieniu występuje częściej u mężczyzn w wieku od 12 do 29 lat, zwłaszcza po szczepionkach mRNA. Oto jednak pewien kontekst. Sam COVID-19 powoduje zapalenie mięśnia sercowego nawet 10 razy częściej. Na przykład niezaszczepiona młoda osoba, która zarazi się wirusem, ma znacznie wyższe ryzyko zapalenia serca niż osoba zaszczepiona. Co więcej, przypadki związane ze szczepieniem zwykle wiążą się z łagodnymi objawami, takimi jak ból w klatce piersiowej lub zmęczenie, i są szybko leczone. Jeśli po szczepieniu odczuwasz uporczywy ból w klatce piersiowej, duszność lub nieregularne bicie serca, natychmiast udaj się do lekarza. To prosty, ale niezbędny środek ostrożności. Innym działaniem niepożądanym, które budzi obawy, jest zakrzepica, zwłaszcza w przypadku szczepionek wektorowych, takich jak AstraZeneca. W 2021 Anvisa zgłosiła rzadkie przypadki zakrzepicy z trombocytopenią, stanem, w którym pojawiają się skrzepy krwi wraz ze spadkiem liczby płytek krwi. Częstość występowania wynosiła około 1 przypadek na 100 tysięcy dawek. Brzmi to alarmująco, ale takie zdarzenia są niezwykle rzadkie, a większość pacjentów wyzdrowiała po leczeniu. Kluczem jest tutaj świadomość objawów, takich jak silny ból głowy, uporczywy ból brzucha lub obrzęk nóg w ciągu pierwszych 14 dni po szczepieniu. Anvisa zaleca zgłaszanie wszelkich działań niepożądanych do systemu Vigimed w celu monitorowania. Pomaga to zachować bezpieczeństwo szczepionek. Co z objawami neurologicznymi? Niektórzy ludzie zgłaszają zawroty głowy, dezorientację, a nawet tak zwaną mgłę mózgową po szczepionce. Badanie z 2025 przeprowadzone na Uniwersytecie Yale'a zbadało zespół poszczepienny, który obejmuje te objawy, a także przewlekłe zmęczenie. Badania sugerują, że takie przypadki są rzadkie i dotyczą mniej niż 0,1% zaszczepionych osób. Dobra wiadomość? Większość objawów ustępuje z czasem bez konieczności stosowania złożonych metod leczenia.
Aby złagodzić objawy, lekarze zalecają odpoczynek, nawodnienie, a w niektórych przypadkach dalszą wizytę u neurologa. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś takiego, wiedz, że nie jest to rzadkie, ale ważne jest monitorowanie czasu trwania objawów. Porozmawiajmy o praktycznym przypadku, aby to zhumanizować. Słyszałem historię Any, 32-letniej pielęgniarki, która otrzymała szczepionkę Pfizera. Po drugiej dawce odczuwała silne bóle głowy i skrajne zmęczenie przez 3 dni. Zaniepokojona udała się do lekarza, który wyjaśnił, że te objawy są typową reakcją układu odpornościowego. Anna odpoczywała, piła dużo wody i po kilku dniach wróciła do normy. Ta historia pokazuje, że w większości przypadków objawy poszczepienne są przejściowe. Jeśli doświadczyłeś czegoś podobnego, prawdopodobnie już to przezwyciężyłeś, ale uporczywe przypadki wymagają interwencji lekarskiej. Teraz zajmijmy się dezinformacją, która jest główną przeszkodą. Być może widziałeś posty na X lub innych portalach społecznościowych mówiące o tym, że szczepionki powodują poważne choroby, takie jak rak lub bezpłodność. Powiedzmy sobie jasno, nie ma dowodów naukowych potwierdzających te twierdzenia. Na przykład niedawny post na X wspomniał o uszkodzeniu mózgu spowodowanym przez szczepionki mRNA, ale cytowane badania zostały błędnie zinterpretowane. Pulmonolog Patricia Canto z Fiocruz podkreśla, że szczepionki przechodzą rygorystyczne testy przed zatwierdzeniem. Dezinformacja może budzić strach, ale sprawdzanie wiarygodnych źródeł, takich jak Ministerstwo Zdrowia, jest najlepszym sposobem na ochronę. Innym powszechnym mitem jest to, że szczepionki zostały opracowane zbyt szybko, więc nie są bezpieczne. To nieprawda. Technologia mRNA stosowana w szczepionkach takich jak Pfizer jest badana od 2003 roku, kiedy naukowcy zaczęli badać szczepionki przeciwko SARS. Szybki rozwój w czasie pandemii był możliwy dzięki ogromnym globalnym inwestycjom i współpracy naukowej, a nie dzięki skrótom bezpieczeństwa. Każda szczepionka została przetestowana z udziałem tysięcy ochotników przed zatwierdzeniem. Anvisa i WHO stale monitorują działania niepożądane, zapewniając szybką identyfikację wszelkich problemów.
Porozmawiajmy o czymś, co dotknęło wiele kobiet. Zmiany menstruacyjne. Badanie z 2022 roku przeprowadzone przez University of Illinois potwierdziło, że niektóre kobiety zauważyły obfitsze lub nieregularne cykle menstruacyjne po szczepionce. Może to obejmować cięższe skurcze lub nietypowe krwawienie. Wyjaśnienie? Szczepionka stymuluje układ odpornościowy, co może tymczasowo wpływać na hormony. Dobra wiadomość jest taka, że te efekty są tymczasowe i nie wskazują na problemy z płodnością lub zdrowiem reprodukcyjnym. Jeśli zauważyłeś coś takiego, porozmawiaj ze swoim ginekologiem, aby zadać pytania, ale wiedz, że ma to tendencję do normalizacji. Innym ważnym tematem jest zespół Guillaina-Barrego, który pojawił się w wiadomościach o szczepionkach, takich jak AstraZeneca. Jest to rzadkie schorzenie, w którym układ odpornościowy atakuje nerwy, powodując osłabienie lub drętwienie. W 2025 Anvisa zgłosiła 34 podejrzane przypadki w Brazylii, ale stanowi to mniej niż 0,01% podanych dawek. Większość pacjentów wraca do zdrowia po leczeniu, a ryzyko wystąpienia zespołu z powodu COVID-19 jest wyższe niż z powodu szczepionki. Jeśli odczuwasz mrowienie lub osłabienie kończyn, zwróć się o pomoc lekarską. Jest to schorzenie możliwe do leczenia, ale wymaga natychmiastowej uwagi. A co z długoterminowymi skutkami? To częste pytanie. Do 2025 roku miliardy ludzi zostało zaszczepionych przeciwko COVID-19, a systemy monitorujące, takie jak WHO, nie znalazły dowodów na przewlekłe problemy spowodowane szczepionkami. Na przykład dwuwartościowa szczepionka Pfizera została zbadana pod kątem możliwych powiązań z udarami, ale FDA stwierdziła, że nie ma związku przyczynowo-skutkowego. Nauka wciąż się rozwija, ale obecne dane pokazują, że szczepionki są bezpieczne dla zdecydowanej większości ludzi. To uspokajające, prawda? Jeśli zastanawiasz się, co zrobić, jeśli poczujesz coś nietypowego, oto przydatny przewodnik. Najpierw zapisz swoje objawy, kiedy się zaczęły, jak długo trwały i jak intensywne są. Łagodne objawy, takie jak gorączka lub ból ramienia, zwykle ustępują w ciągu 48 godzin. Jeśli utrzymują się lub zauważysz coś takiego jak trudności w oddychaniu, ból w klatce piersiowej lub dezorientację, natychmiast zwróć się o pomoc lekarską. Ministerstwo Zdrowia zaleca pozostanie w miejscu szczepienia przez 15 do 30 minut w celu monitorowania rzadkich reakcji alergicznych, takich jak anafilaksja.
Zgłaszanie działań niepożądanych w systemie VigiMed również wspomaga badania naukowe. Dla tych, którzy wciąż wahają się przed szczepieniem, pomyślcie o tym, szczepionki uratowały miliony istnień. Dane z Instytutu Butantan pokazują, że CoronaVac ma wskaźnik zdarzeń niepożądanych mniejszy niż 1% u dorosłych. W porównaniu do ryzyka hospitalizacji lub śmierci z powodu COVID-19, które może osiągnąć 20% w grupach ryzyka, szczepionka jest potężną ochroną. Ponadto szczepionki drastycznie zmniejszyły liczbę poważnych przypadków, nawet w przypadku wariantów takich jak Omikron. Nauka jest po naszej stronie, a liczby to potwierdzają. Zajmijmy się reakcjami alergicznymi, które niepokoją wiele osób. Anafilaksja, ciężka reakcja alergiczna, jest niezwykle rzadka, dotyka około 2 do 5 osób na milion dawek. Zwykle występuje kilka minut po szczepieniu i jest leczona lekami, takimi jak epinefryna. Z tego powodu centra szczepień trzymają ludzi pod obserwacją. Jeśli masz historię poważnych alergii, porozmawiaj ze swoim lekarzem przed zaszczepieniem. Może on zalecić środki ostrożności, takie jak przyjęcie szczepionki w szpitalu. Na koniec chciałbym podkreślić znaczenie wiarygodnych informacji. Szczepionki są jednym z największych osiągnięć współczesnej medycyny. Zmniejszyły liczbę zgonów z powodu COVID-19 i nadal chronią przed ciężkimi postaciami choroby. Jednak strach i dezinformacja mogą stanąć na przeszkodzie. Zanim udostępnisz coś, co zobaczyłeś w mediach społecznościowych, sprawdź źródła, takie jak Ministerstwo Zdrowia, WHO lub Anvisa. Nauka jest jasna. Korzyści ze szczepionek przewyższają ryzyko, a bycie poinformowanym to pierwszy krok do dbania o swoje zdrowie. Rozważania końcowe. Dzisiaj zagłębimy się w najnowsze ustalenia dotyczące skutków ubocznych szczepionek przeciwko COVID-19. Zauważyliśmy, że większość z nich jest łagodna i przejściowa, ale rzadkie objawy wymagają uwagi. Zaszczepienie się to wybór oparty na nauce, który chroni ciebie i twoją społeczność. Korzystaj z wiarygodnych informacji, aby podejmować świadome decyzje i żyć bezpieczniej. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Twoje zdrowie jest naszym priorytetem, a wysokiej jakości informacje robią całą różnicę. Jeśli ten film Ci pomógł, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby uzyskać więcej takich treści. W komentarzach podziel się, czy poczułeś coś po szczepionce lub jakie pytania nadal masz. W następnym filmie porozmawiamy o tym, jak naturalnie wzmocnić swoją odporność. Do zobaczenia.